Call me crying when you need someone to confide in. Maybe you lost your mind.
No, bardzo trudno, że tak powiem, szczegółowo i poinformować w słowach o czymś, czego nie da się opisać słowami. To, co przeżyliśmy w dniu wczorajszym, <laughs> ja myślę, że każdego, kto był na tej sali, przewyższyło wszystkie, nie wiem, założenia czy wyobrażenia, jakie mogliśmy mieć o evencie jakimkolwiek. Ludzie do mnie piszą i mówią, że całe życie robią, nie wiem, biznesy, marketingi, biorą udziały w eventach i nigdy nie przeżyli czegoś takiego. Nie do pisania w słowach to jest po prostu to, co myśmy tam przeżyli, to, co myśmy zobaczyli. Bliskość ludzi z różnych krańców świata, porozumiewanie się bez słów, przekaz taki naprawdę czystej, zdrowej energii. Nie da się tego opisać. Było niesamowicie emocjonująco. Każdy chyba z nas się wzruszył tyle razy w ciągu dnia, że jak ktoś się nie wzruszył, znaczy, że jest z kamienia. Natomiast 130 ludzi na sali z błyszczącymi oczami, słuchając historii <laughs> różnych osób, zarówno świadectw, jak i gości, jak i no każdej osoby, osób, które odbierały dyplomy, mówiły od serca. Po prostu się tego nie da opisać słowami. I tak jak mówi Józek, 1 lutego mamy event w Warszawie. Przyjeżdża przedstawiciele firmy, przedstawiciele w postaci prezesa firmy Arona i głównego dyrektora sprzedaży Sergio. Znam ich osobiście już. Ludzie o niesamowitej charyzmie, o niesamowitym sercu. Ludzie, którzy całą swoją osobowością są w tej misji. I może dlatego, że od góry ta energia idzie w takiej formie, to na pewno cały zespół, który się tworzy, właśnie ma taką samą wizję, no, tego wszystkiego i taką samą misję pójścia do ludzi. Także, tak jak mówi Józek, zapraszamy 1 lutego. Na pewno będzie w Warszawie. Nie wiem jeszcze gdzie, prawdopodobnie w dobrym hotelu. <laughs> I niedługo będziemy mieć już szczegóły, bo będziemy bardzo szybko to organizować. <clears throat> Będzie ilość miejsc ograniczona, więc trzeba będzie naprawdę szybko to rezerwować. I jeżeli <laughs> tylko powtórzymy to, co się wczoraj wydarzyło, to ja już będę naprawdę wow, szczęśliwa. Chociaż już takie pomysły się wczoraj narodziły, <laughs> że podniesiemy poprzeczkę. Zawsze, zawsze, słuchajcie, jest dobrze podnosić poprzeczkę, wtedy człowiek się rozwija.
A także, no, cudnie, po prostu cudnie się dzieje. Dziękuję wszystkim, którzy byliście, bo po prostu to jest bezcenne, bezcenne.
Call me crying when you need someone to confide in. Maybe you lost your mind, you lost your sanity, 'cause you're way too young and way too drunk to be saying you need my love. Man, you just need some therapy. I wanna say.